WSZiP zrobił na mnie dobre wrażenie już od samego początku, czyli od momentu, w którym składałam tutaj dokumenty. E, takie wyrozumiałe i przyjazne panie z Centrum Obsługi Studenta zdecydowanie odczarowały to miejsce, które w, na innych uczelniach nazywamy dziekanatem. E, to, co jednak najbardziej mi się tutaj podoba, to zdalna forma części zajęć. E, to, że można połączyć się i słuchać wykładów w zasadzie z każdej części kraju, gdzie mamy dostęp do internetu, pozwala mi swobodnie łączyć naukę i z prowadzeniem biznesu, i z życiem rodzinnym. A jeżeli dodam do tego jeszcze, że większość materiałów wykładowcy wrzucają na internetową platformę i nie trzeba kserować notatek, to myślę, że jest to doskonała rekomendacja do tego, żeby zapisać się tutaj na studia, nawet jeżeli, tak jak ja, ukończyłeś czy ukończyłaś inne studia na innych uczelniach. Polecam.